Cześć, tu Karol z heykapak kropka p l. Pokażę Wam dzisiaj, jak bezpiecznie otworzyć karton, nie ryzykując swoich palców. Preferujemy dwa sposoby, dwa bezpieczne sposoby. Pierwszy to jest nożyk bezpieczny, tak zwany, sprężynowy, który posiada trapezowe ostrze wewnątrz, wysuwane tylko wtedy, gdy je przytrzymujemy. Jeśli puszczamy, to ostrze dzięki sprężynce chowa się do środka. Jest to proste narzędzie, które pozwala nam bezpiecznie przecinać taśmy, strecze, pracować w magazynie. Już pokazuję, jak to działa. Więc załóżmy, możemy do otwarcia karton klapowy zaklejony taśmą klejącą. Przytrzymujemy sprężynkę i rozcinamy najpierw na krótkich bokach, potem na długich i przejeżdżamy przez środek. Mamy ładnie otwarty, bezpiecznie otwarty karton. Ostrze wystaje na niewielką odległość z tego nożyka z obudowy, więc jest też bardzo małe ryzyko, że uszkodzimy zawartość, w zasadzie znikome, ponieważ pod kartonami zawsze są jeszcze dodatkowe klapy. Także bezpiecznie zarówno dla swoich rąk, jak i dla opakowania i jego zawartości. Więc pierwsze stosowanie to jest nożyk bezpieczny sprężynowy, który można także powiesić na pasku dzięki takiemu uchwytowi. Czerwony kolor pozwala go także łatwo znaleźć, a dodatkowo, jeśli ostrze zostanie stępione, to można to narzędzie łatwo rozmontować, wymieniając. Wystarczy wcisnąć w jednym miejscu i można wysunąć zawartość, obrócić nożyk trapezowy, żeby korzystać z ostrza po drugiej stronie, bądź po prostu skorzystać z nożyków dostępnych na rynku i taki nożyk nowy wymienić, te ostrze wymienić w nożyku po prostu na całkiem nowe. Więc pierwsza opcja, bezpieczny nożyk do kartonu, nożyk sprężynowy. Druga opcja, równie bezpieczna, zależnie od sposobu pakowania, to są takie płaskie nożyki do otwierania kartonów i do rozcinania folii stretch na, na paletach. Taki nożyk jest nawet jeszcze bezpieczniejszy, ponieważ jest płaski, ostrze jest na tyle schowane, że można najwyżej się podrapać, ale ciężko cokolwiek przeciąć tym, jakby przynajmniej w swojej ręce. Jak się go używa? Nożyk płaski do kartonów, do otwierania kartonów i palet. Tutaj tym ostrzem wbijamy się w taśmę czy między klapy kartonu i przeciągamy wzdłuż. Nożyk, przesuwając się, dociera tutaj swoim ostrzem do przecinanego fragmentu kartonu czy to taśmy. Tak samo z drugiej strony.
Przeciągamy i tak samo robimy również w środku. Czyli wsadzamy nożyk po środku w tą szparę i przeciągamy nim przez karton. W ten sposób bezpiecznie otworzyliśmy karton, nie ryzykując również swoich palców. Także płaski, bezpieczny nożyk otwierania kartonów, palec z folii stretch otwierania listów. Te dwa produkty dostępne są na heykapak kropka p l. Polecamy.